I jakby ktoś się zastanawiał, po co człowiekowi kanapa, to na przykład po to, żeby usiąść na ziemi, opierając się o kanapę i popijać pyszną kawę obok przyjaciela D'Artagnana. Na zdrowie. Witam wszystkich serdecznie. Radosław Zarzycki, znany również jako Być jak Herkules. Od ponad 4 lat na tym kanale YouTube oraz na moich profilach społecznościowych Instagram i Facebook Być jak Herkules pokazuję i promuję dietę roślinną, czyli dietę, która eliminuje produkty pochodzenia zwierzęcego. Z całych swoich sił angażuję się w promocję tej diety właśnie. Pokazuję swoje jadłospisy, daję wskazówki żywieniowe, pokazuję również swoje treningi siłowe i to, jak dieta roślinna może współgrać z treningiem siłowym, żeby to wszystko było jak najbardziej ze sobą fajnie połączone, czyli po prostu z całych sił angażuję się w rozwój diety roślinnej i w promocję tej diety. I zanim powiesz, o nie, kolejny ziomek, który je trawę i kamienie, będzie mówił tutaj jakieś dziwne farmazony. Albo zanim padnie komentarz, od kiedy stałeś się kozą, twoje filmy stały się nudne. Taki komentarz też był i wtedy się zastanowiłem, czy to chodzi o to, że jestem kozą, bo mam brodę, kozią bródkę, czy chodzi o to, że jestem kozą, bo jem trawę i kamienie? Cóż, jeżeli moje vlogi są nudne, przykro mi, nie jestem pomidorową, żeby każdemu odpowiadać, ale co do pomidorowej, ważne pytanie, czy wybierasz z ryżem, czy z makaronem? To jest naprawdę ważne pytanie. Napisz w komentarzu, oprócz tego daj łapeczkę w górę, jeżeli lubisz moje filmy, jeżeli nie lubisz, to też jak chcesz i napisz dlaczego, ale zanim cokolwiek jeszcze napiszesz, to zwróć uwagę na tytuł i na to, o czym będzie dzisiejszy film. Dzisiaj, mimo to, że promuję dietę roślinną i z całych sił angażuję się w jej rozwój, powiem Ci, dlaczego weganizm nie ma sensu. No i witam Was w kolejnym vlogu na kanale Być jak Herkules. Dzisiejszy film będzie miał taki charakter pogadankowy, ale wciśniemy tutaj również klasyczne vlogowe wstawki, trochę z mojej diety, trochę z treningu oraz trochę z aktualnej sylwetki, z aktualnej formy, ponieważ cały czas trwa projekt Jak wyciąć na Sopot, czyli moja redukcja. Dokumentujemy moją redukcję tkanki tłuszczowej, rzeźbimy sylwetkę kulturystyczną, ale z takim luźnym podejściem, przede wszystkim materiały merytoryczne dla Was, motywacja do trzymania diety, motywacja treningowa. Jak się uda przygotować na zawody, to się uda, a jak nie, to przynajmniej fajnie na lato odsłonię sześciopak. No i cóż, tak jak w tytule, dzisiaj sobie porozmawiamy właśnie o tym, dlaczego dieta wegańska nie ma sensu. No i teraz być może przychodzi Ci do głowy jakiś pomysł, że wiedziałem, nie jedząc mięsa będziesz słaby, spadną Ci mięśnie, spadnie Ci masa mięśniowa, siła i po prostu facet bez mięsa nie jest męski, nie jest silny. Ciekawy.
Zaskakująco lekko. 275 na 2, czyli 275 kg na 2 powtórzenia. Moja masa ciała to 90 kg, także przyjemnie. Ponad 3 razy masę ciała na 2 powtórzenia na redukcji. Fajnie, fajnie. Napędzany kofeiną Tiger o smaku gumy balonowej. Serio, smakuje jak guma balonowa, taka różowa orbitka. Nie ma 0 kalorii, ale ma tylko 17 kalorii na 100 ml, także macie w puszce coś koło 60 z hakiem. Także można sobie popijać i dźwigać duże ciężary. Pamiętaj, łapka, łapka. Tylko krzywe lajki, bo jak się trzyma na zamek, to tak się robi z paluchami. Nie wiem, o co chodzi. Zatem jak widać, trochę siły we mnie drzemie, mimo że od 4 lat jem trawę i kamienie. Nawet rymować trochę potrafię. Nieźle. No ale być może inna osoba napisze coś w stylu, że na diecie roślinnej bez mięsa nie dostarczamy dobrego białka, pełnowartościowego białka i na pewno masa mięśniowa też lipa, nie będzie jej. No to może teraz czas właśnie zobaczyć aktualną formę.
Zatem jak widać, sylwetka też całkiem niczego sobie. 3 treningi siłowe, 0 klasycznego cardio, tylko spontaniczna koszykówka, spacery z tym przystojniakiem po lesie, po mieście, po górach. No, gór się nie mogę doczekać, aż otworzą słowacką granicę i będzie można sobie znowu łazić po Tatrach. Od słowackiej strony można z psiakiem łazić wszędzie jakby co. Tylko wiadomo, żeby to nie było kamieniste. No ale wracając do naszego tematu. No cześć kolego, tak, tak, cześć kolego. Wracając do naszego tematu. Może trzeci argument, dlaczego dieta wegańska nie ma sensu, powinien brzmieć: prawdopodobnie właśnie stary jesz trawę i kamienie. Twoja dieta... Zostaw aparat, stary. Zostaw aparat. Tutaj siedzę, wiesz? Tu gdzieś. Kawę też zostaw. No. No tutaj. Zadek pokazujesz ludziom. Nieładnie. Zatem trzeci argument, dlaczego dieta wegańska być może nie ma sensu, może brzmieć tak, że właśnie jem trawę i kamienie. Co ty właściwie jesz? Dietą wegańską nie da się najeść. Bez mięsa byłbym głodny, na pewno jest to niesmaczne, bardzo trudne w przygotowaniu i ogólnie co te wegany jedzą? No i okej, jak widzicie, mamy tutaj przygotowane składniki na pierwszy posiłek, na śniadanie. Wcześniej już sobie zaparzyłem taką herbatkę z suszonymi owocami. Te owocki można sobie wyjadać i naprawdę jest taka mega smaczna herbatka. Ale co będzie jedzone, to jest ważniejsze. Na pierwszy ogień ze składników jogurt sojowy. Spoko produkt, dużo białka, kremowa konsystencja. Do dostania ten akurat jest z Lidla, ale też można upolować w Kauflandzie. Takie naturalne jogurty sojowe naprawdę polecam. Mało węglowodanów, mało tłuszczów, dużo białka. Żeby białka było jeszcze więcej, odżyweczka białkowa, miks białek roślinnych, smak wanilia z truskawką, naprawdę mega spoko odżywka białkowa. Oczywiście ze sklepu silaroslin.pl. Pamiętajcie o najsilniejszym kodzie rabatowym minus 10% z hasłem Zarzycki10 na wszystko w sklepie Siła Roślin. Kolejno produkty węglowodanowe. Produkt, który jem już chyba od 2 tygodni codziennie. Wafle ryżowe solony karmel. Naprawdę mega. Banan, jabłko, pewnie trochę cynamonu jeszcze wpadnie. No i oczywiście czekolada.
Także to są składniki. To jest micha i za cicho, chyba nie zadziałało, jeszcze raz. No i okej, udało się. Za pstryknięciem wyczarowałem taki mega fajny posiłek. Przyjrzymy się mu z bliska, jak to się prezentuje. Jak widzicie, mamy jabłko pokrojone w kosteczkę. Też się gdzieś tutaj przewijały kawałki czekolady. Jabłko jest też w takich kawałkach do przegryzania. Banan, solony karmel w postaci takich właśnie wafli. No i pod spodem jest ten krem waniliowo-truskawkowy. To wszystko możemy sobie mieszać i zajadać. Naprawdę super. Dużo białka, to na redukcji jest ważne. Jest około 50 gramów białka spokojnie. Dużo odczuć smakowych, bo jest krem waniliowo-truskawkowy, są chrupki, solony karmel, jabłko, banan, czekolada, także dużo odczuć smakowych, to też jest na redukcji ważne, żeby były intensywne, wyraźne smaki, dużo białka, łatwe w przygotowaniu, także smacznego. Ok, przerwa w kręceniu dnia jedzenia. Pokazujemy budowę, pokazujemy demolkę. Jak widzicie, coś się tutaj buduje. Daję Wam słowo, że coś fajnego, coś silnego, ale więcej szczegółów wkrótce. Póki co budowa, demolka. Ale zanim będziemy z panią Herkules tutaj dalej dzisiaj burzyć, demolować, konstruować, a raczej no, rozwalać po prostu, wiecie, burzymy ściany, tryb Hulk Smash, to sobie coś zjemy. Upolowane szybko w Żabce. Cyk, spaghetti bolońskie na weganie oraz, tu już sobie rozsunąłem, bo chciałem zobaczyć, co to jest. To jest kremowe tagliatelle z kurczakiem. Okej, kurczakiem, nie? Można sobie przestraszyć się, że wziąłem zły, no ale jest napisane 100% roślin i smaku. To jest taki makaronik z takimi pseudomięsnymi kawałeczkami, które są wykonane z soi, prawdopodobnie. No do tego oczywiście jak prawdziwi robotnicy piwerko, to pani Herkules upolowała, stwierdziła, że jak prawdziwi robotnicy będziemy robić demolkę tutaj Hulk Smash i będziemy sobie popijać piwerko. Zjemy sobie te dwa posiłeczki do upolowania właśnie w Żabce. I całkiem fajne makro to ma, bo tu sobie wrócimy, taki przykładowy cyk. No, pokażę się czy nie. Niecałe 3 gramy tłuszczu, prawie 7 gramów białka na 100, to razy 4, to macie blisko 30 gramów białka, także nieźle. I w tym spaghetti jest chyba jeszcze nawet lepiej, bo jeszcze mniej tłuszczu chyba wychodzi, jak pamiętam. O, niecałe 2 gramy tłuszczu i też 6 gramów białka, też razy 4, także 25 gramów białka macie.
W takim bolońskim spaghetti na weganie, czy też takie właśnie tagliatelle z kurczakiem na weganie do upolowania w Żabce, już gotowe do spożycia, także tak na budowie będziemy sobie to wsuwać i potem działamy. A co tutaj będzie, to się dowiecie w trakcie kiedyś w przyszłości. Także bądźcie uważni. Składniki na taki ultra szybki posiłek potreningowy. Warzywa mrożone z brokułami, z ziemniakami, z marchewkami, fasolką szparagową i kukurydzą. Do tego taka już gotowa ciecierzyca w sosie pomidorowym, czyli można powiedzieć trochę cieciorka po bretońsku. W jednej puszce około 20 gramów białka. Pasta słonecznikowa z papryką, czyli powiedzmy taki paprykarz, coś tego typu. Trochę tłuszczu, ale zmieści się w makro. I pszenna buła, 100 gramów, taka pszenna buła. I bardzo prosty posiłek. Na patelnię ciachamy, smarujemy i wsuwamy. No i kilka minut później mamy całą patelnię jedzenia. Szybko, prosto, smacznie, zdrowo, kolorowo i wysokobiałkowo. Mega prosty posiłek, dla mnie mega smaczny. Razem upakowaliśmy tutaj około 40 gramów białka, także smacznego. Dla mnie naprawdę super sprawa, takie warzywa mrożone, jakieś rośliny strączkowe, pieczywko, bo po prostu lubię, a do tego fajnie się uzupełniają aminokwasy z pieczywa i z roślin strączkowych. Wtedy białko roślinne ma jeszcze lepszą wartość, czyli białko roślinne jest jeszcze bardziej silne. No i właśnie taki potreningowy, także smacznego. Zatem dieta roślinna jak najbardziej może wspierać trening siłowy i budowanie siły, trening sylwetkowy i taki rozwój kulturystyczny oraz dodatkowo dieta roślinna może być smaczna, zróżnicowana, prosta w przygotowaniu oraz zawierać dużo białka. Przede wszystkim prosta w przygotowaniu, ponieważ moje przepisy, jeżeli tak to w ogóle można nazwać, to spokojnie można przygotować dwiema lewymi rękoma. Może jakbym się trochę podszkolił, to bym nawet stopą umiał swoje potrawy przygotować, ale lepiej nie kontynuujmy w tą stronę, bo to nie o to chodzi. Tylko właśnie zastanówmy się, dlaczego w takim razie mówię, że dieta wegańska nie ma sensu. Mówiąc, że weganizm jest bez sensu, mam na myśli taki zero-jedynkowy weganizm, takie podejście na zasadzie 100% albo nic. Można też to chyba nazwać ortodoksyjnym weganizmem. Mam nadzieję, że nie przekręciłem słowa, ale właśnie chodzi o takie zero-jedynkowe podejście. Wiecie, albo jest tylko czarne i tylko białe i albo jesteś na diecie wegańskiej albo nie jesteś i jak nie jesteś, to jesteś gorszy. Nie o to chodzi. Właśnie takie ortodoksyjne podejście do diety wegańskiej moim zdaniem nie ma sensu, czasem nie ma sensu i pozwólcie, że to rozwinę. Zacznijmy jednak takie króciutkie wprowadzenie od tego, że hasło weganizm jest bardzo szerokie. To nie tyczy się tylko tego, co znajduje się na talerzu, co znajduje się w naszej diecie, ponieważ weganizm to nie tylko właśnie zagadnienie diety i eliminację produktów zwierzęcych z jadłospisu, ale weganizm to jest takie bardzo szerokie hasło, które obejmuje w pewnym stopniu, mówi się, styl życia, ponieważ to, jak wybieramy kosmetyki, ubrania, jak podchodzimy do, powiedzmy, kultury życia, czyli takich rzeczy jak na przykład to, czy wybierzemy samochód, czy rower, jeżeli chodzi o środek transportu. Różne kwestie składają się na te, powiedzmy, wegańskie życie, tak? I w tym wegańskim życiu chodzi przede wszystkim o to, żeby zmniejszać, minimalizować krzywdę zwierząt, również krzywdę planety, żeby być takim proekologicznym. Uważam też trochę iść za tym duchem rozwoju, bo te wiele tych wegańskich czy też takich proplanetarnych rozwiązań jest po prostu moim zdaniem przyszłościowe i warto się tym interesować. Tak jak powiedziałem, z całych swoich sił wspieram rozwój diety roślinnej, diety wegańskiej. Chciałbym, żeby istniał tak zwany wegański świat, gdzie wszystkie potrawy będą zweganizowane, gdzie będzie przede wszystkim wegański serek wiejski, wysokobiałkowy. Ale tak na poważnie, no, chciałbym, żeby jak najwięcej rzeczy, jak nie wszystko było przyjazne dla zwierząt, dla planety i zgodne po prostu z hasłem weganizm, ale niestety na chwilę obecną się tak nie da. I żeby być może się dało, to takie zero-jedynkowe podejście do weganizmu być może nie ma sensu. Jestem ciekawy, czy się ze mną zgodzicie i właśnie zabiorę się za rozwinięcie tego tematu. Mianowicie, w weganizmie zatem przede wszystkim chodzi o to, żeby zminimalizować cierpienie zwierząt, również cierpienie naszej planety, być takim proekologicznym, prozwierzęcym. Tak ja to postrzegam. Żeby jak najwięcej ludzi zainteresować tym tematem i żeby jak najwięcej ludzi zmieniło jak najwięcej w swoim życiu, jeżeli chodzi o tą działkę dietetyczną, o ten element właśnie, nie wiem, kosmetyki, odzież oraz o całe podejście do życia, żeby być takim bardziej proekologicznym i tak dalej, i tak dalej. Jak najwięcej ludzi chcemy do tego namówić i nawet drobna zmiana jest bardzo, bardzo na plus. Tak do tego podchodzę. No i właśnie, jeżeli będziemy mieli takie zero-jedynkowe podejście, to nie dość, że sami będziemy się męczyć na takiej diecie, to jeszcze nikogo do takiej diety nie zachęcimy. No i teraz dam Wam przykład. Jeżeli ja uważam, że Sport, aktywność fizyczna jest ważna i chcę ludzi namawiać do tego, żeby dbali o swoją kondycję fizyczną, o swoje zdrowie w sposób właśnie praktykowania sportu. Jest to ok, ale jeżeli powiem, że tylko siłownia jest ok, no to po prostu marnuję potencjał aktywności fizycznej i ja absolutnie nie chcę namawiać Was tylko do siłowni, bo jest masa innego sportu, jaki można uprawiać i po prostu chodzi o to, że aktywność fizyczna jest w porządku, aktywność fizyczna jest wskazana, żeby być zdrowym, sprawnym, silnym, wesołym i ogólnie wszystko na plus, nie? Także ja chcę namawiać właśnie jak najwięcej ludzi do aktywności fizycznej, ale może być to wszystko. Siłownia, pływanie, koszykówka, chodzenie po górach, spacery z psem, cokolwiek co lubicie, nawet taniec, wiadomo, co kto lubi, zachęcam do aktywności fizycznej. Jeżeli miałbym takie zero-jedynkowe podejście, tylko siłownia albo nic, no to prawdopodobnie mało kogo bym zainteresował takim podejściem. No i tak samo jest właśnie moim zdaniem z kwestią weganizmu, z kwestią diety wegańskiej przede wszystkim. Jeżeli będziemy mieli takie zero-jedynkowe podejście, tak, również takie podejście miałem, również w takim miejscu byłem. Na szczęście uważam, że dosyć krótko, bo dla mnie rzeczywiście ważne było, żeby tą dietę wegańską promować, pokazywać, że jest to fajne rozwiązanie, że dieta roślinna jest silna, jak to lubię mówić, że wspiera rozwój siłowy, sylwetkowy, jest prosportowa, jest łatwa w utrzymaniu, no i ogólnie, że dieta roślinna jest super. Tak właśnie chciałem promować dietę roślinną w internetach. No i myślę, że mi się udaje, bo dostaję wiele komentarzy, wiele wiadomości od Was, że dzięki mnie zainteresowaliście się tematem diety roślinnej, spróbowaliście, się przekonaliście i na diecie roślinnej zostaliście. No i jak najbardziej spoko. Oczywiście, jeżeli ktoś tak potrafi żyć w 100% na weganie, jeżeli chodzi o dietę, kosmetyki, odzież i ogólnie o całe pojęcie lifestyle'u w stylu wegańskim, jeżeli ktoś tak potrafi, ktoś tak chce, ktoś tak lubi, szacun, wspieram, jak najbardziej. To nie o to chodzi, że nie wspieram i mówię, żeby tak nie robić. Jak ktoś chce, to śmiało. Ale ja chcę przede wszystkim promować dietę roślinną, chcę jak najwięcej ludzi przekonać do tego, że dieta roślinna jest fajna, że przejście na dietę roślinną wcale nie jest takie trudne, że te drobne zmiany też się liczą. Chcę po prostu jak najbardziej wpłynąć na to, żeby jak najwięcej ludzi zainteresowało się tematem diety roślinnej, żeby dieta roślinna była silna. To jest dla mnie najważniejsze. Chcę jak najwięcej osób zainteresować. No i jeżeli miałbym takie zero-jedynkowe podejście zarówno do kwestii diety, kosmetyków, odzieży i innych zagadnień wokół weganizmu. Jeżeli bym uważał, że tylko produkty wegańskie w 100% są ok i tylko muszę mieć wegańskie myślenie, to po prostu czułbym się jak męczennik, nie ma co ukrywać. I myślę, że wiele z osób, które miałoby takie zero-jedynkowe podejście, również po prostu po jakimś czasie odczuwałoby to, że są męczennikami. I byciem męczennikiem nikogo nie zainteresujemy taką dietą, takim podejściem do życia. Nie wyobrażam sobie sytuacji, że ktoś powie: o, ten ziomek żyje jak męczennik, też chcę tak. Wyobraź sobie taką sytuację, że idziesz na rodzinne spotkanie do babci, gdzie jest jakiś kuzyn, ciocia i ogólnie rodzinka. Babcia przygotowuje biesiadę, obiadek, no i specjalnie dla Ciebie, z faktu, że wie, że nie jesz mięsa, przygotowała kotlety sojowe, ale zapanierowała je oczywiście w bułce, czy w czym tam się panieruje, i użyła też jajka. No i sobie myślisz, kurczę, nie zjem tego, bo jest tu jajko i to jest niezgodne z dietą wegańską, mimo że na przykład od 3 miesięcy nie tknęłaś nic pochodzenia zwierzęcego. Wiesz, że babcia się napracowała, ale no nie zjesz tego, bo to się nie zgadza z twoją dietą. Oczywiście jak mega nie chcesz, nie lubisz, to nie jedz. Ale z drugiej strony również uważam, że możesz zjeść, jeżeli rzeczywiście ci to smakuje. Babcia się ucieszy, kuzyn obok może też się zainteresuje, że też spróbuje, też mu to zasmakuje. Jeżeli ty tego nie tkniesz, to to się zmarnuje, babcia będzie smutna i moim zdaniem trochę to nie ma sensu. Jeżeli natomiast ugryziesz tego kotlecika, zjesz sobie raz na jakiś czas jakiś produkt, nie wiem, babcia zrobi ciasto, gdzie jest mleko czy jajka, czy zrobi właśnie te kotlety sojowe, czy na jakimś weselu też pokażesz, że raz na jakiś czas zdarza się tobie świadome bądź mniej świadome potknięcie w diecie, no to ludzie widzą, że tak się da żyć, że to nie jest takie zero-jedynkowe, że już na całe życie nie mogę zjeść nic, co zawiera jakieś na przykład śladowe ilości mleka czy jajek, czy nawet mięsa, to też tak można do tego podchodzić. Ja na przykład przez 4 lata mięsa nie tknąłem, natomiast mleko bądź jaja pojawiły się w mojej diecie sporadycznie, świadomie bądź przypadkiem na jakichś okazjach rodzinnych, czy po prostu kiedy była okoliczność i przyznam się do tego jak najbardziej. Ale dzięki temu właśnie taki kuzyn, taka ciotka, tacy znajomi patrzą sobie, okej, no w sumie tak da się żyć, tutaj można co jakiś czas sobie zjeść, jeżeli lubię, pojadę na wakacje, są jakieś smaczne lody kręcone, zjem sobie takiego loda i będę się czuł, że wypoczywam, a nie, że jestem męczennikiem. Takie właśnie mam podejście do tego zagadnienia. Uważam, że taki 100% weganizm jest bardzo ciężki w utrzymaniu, często też nieopłacalny z punktu widzenia promocji tej diety roślinnej, bo co z tego, że jedna osoba będzie żyła w 100% wegańsko, skoro swoim podejściem nie zainteresuje żadnej osoby albo zainteresuje bardzo mało osób, a inna osoba będzie żyła w większości wegańsko, tylko nie wiem, raz na Ruski rok na jakiejś tam okolicznościowej okazji rodzinnej czy coś, zje jakieś ciasto czy coś, co zawiera śladowe ilości mleka bądź jajek. Pokaże, że ma też taką ludzką stronę, jak to niektórzy nazywają. W ten sposób więcej osób się zainteresuje i powie, okej, no w sumie spoko, że cały tydzień jem roślinnie i tylko jak jest okazja coś zjeść, nie wiem, na mieście, z rodziną, na wyjeździe, na wakacjach, zjem i świat się nie kończy. Tak samo może być z podejściem, nie wiem, do kosmetyków czy do odzieży. Oczywiście chcę, żeby moje wybory były jak najbardziej wegańskie, zarówno w kuchni oraz w sklepie, jeżeli chodzi o właśnie kosmetyki, odzież oraz jeżeli chodzi o życie, że wolę się gdzieś przejechać rowerem niż samochodem i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście chcę, żeby tego było jak najwięcej, ale też po prostu nie chcę tego robić na siłę, tak? Tak jak mówię, przez te 4 lata mięsa nie jadłem, jeść nie mam zamiaru, bo nie lubię i mi tego nie brakuje. A jeżeli chodzi o to, czy gdzieś tam w życiu w mojej diecie przewinęło się mleko, jajka, tak, przewinęło się. Bardziej świadomie bądź mniej świadomie, przypadkiem coś zjadłem, potem się okazało, że tam było mleko, na przykład ktoś mi w rodzinie powiedział, czy też wiedziałem, że jest, ale po prostu uważałem, że właśnie na przykład babcia się napracowała, czy coś, czy po prostu mi to danie smakuje i chcę to zjeść i nie czuję się z tym źle. I w sumie dobrze, że to nagrywam, żeby też Wam to przekazać, tak? Czasami się pojawiają takie pytania, że co by się stało, jakbym na przykład właśnie zamówił pizzę do domu i przez przypadek na tej pizzy ktoś dał nie wegański ser, tylko zwykły ser. Czy ja bym taką pizzę wyrzucił, czy bym tą pizzę zjadł? No, zjadłbym tą pizzę. Bez sensu jest marnować jedzenie. Po prostu jeżeli coś tam przypadkiem, to tym bardziej jakby moim zdaniem nie ma co sobie tak komplikować życia i wychodzić na trochę dziwną osobę. Moim zdaniem, oczywiście nie musicie się ze mną zgadzać. Takie podejście do diety roślinnej jest moim zdaniem życiowe, możliwe w utrzymaniu i korzystne z punktu widzenia promocji diety roślinnej. Jeżeli my chcemy, żeby świat się jak najbardziej weganizował, tak to nazwijmy, jak najbardziej chcemy rozwijać dietę roślinną i jak najwięcej osób zainteresować tą dietą, to też musimy pokazywać, że to nie musi być takie zero-jedynkowe. Oczywiście jak ktoś chce, to podkreślam, że można, że spoko, że róbcie tak, ale też nie mówcie tak, że zaglądajcie ludziom do talerza i jeżeli ktoś powie, że chce sobie zachować, nie wiem, 2 razy w tygodniu jakieś produkty pochodzenia zwierzęcego, bo bardzo lubi ser na przykład. Jest to bardzo ważne, ponieważ niejednokrotnie spotykam się z hasłem, że ja bym tam był na weganizmie, ale nie potrafię żyć bez sera. No to okej, to usuń co możesz z diety, na przykład usuń mięso, ale zostaw sobie ten ser. To już jest mega super zmiana. Jeżeli jakaś osoba je codziennie 200 gramów mięsa albo więcej, to sobie policzcie, że to jest w tygodniu 1,5 kilo mięsa.
Także jeżeli ta osoba usunie mięso, a zostawi sobie ten ser, to patrzcie, ile mięsa się zaoszczędza, jak dużo mniej zwierząt cierpi. A być może ta osoba z czasem też odkryje jakiś wegański ser, który też jej smakuje i będzie sobie jadła ten wegański ser. A jeżeli będzie żyła w przekonaniu, że musi od razu być na 100% wegańskiej diecie, no to być może nic nie zmieni nigdy, bo będzie mówiła, że bez tego sera to żyć nie może. Także właśnie te małe zmiany też są w porządku. Trzeba właśnie doceniać te małe zmiany i zachęcać ludzi do tych małych zmian. I moim zdaniem takim zrównoważonym podejściem do weganizmu, do diety roślinnej jak najbardziej zainteresujemy więcej osób. Sam, tak jak mówię, dostaję komentarze od ludzi, że dzięki mnie zobaczyli, że dieta roślinna jest normalna, że da się tą dietę prowadzić, praktykować i siłowo trenować, że wcale nie jest jakoś trudna, że może być smaczna i że spróbowali i z dietą roślinną zostali. I właśnie to chciałem przekazać dzisiejszym filmem. Mam nadzieję, że się nie rozgadałem zbytnio, że też pokazałem sedno tego tematu, że takie ortodoksyjne podejście do weganizmu 100% albo nic jest złe z punktu widzenia promocji diety roślinnej, a to jest właśnie ważne, żeby zainteresować jak najwięcej osób, żeby stopniowo właśnie iść w stronę tego roślinnego świata, tak to nazwijmy, żeby wszystko było takie proekologiczne, prowegańskie, prozwierzęce. Ja tak na to patrzę. Jestem ciekawy, czy zgadzacie się ze mną. I cóż, to już chyba będzie tyle, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy mocno przegadany vlog. Mile widziane są łapeczki w górę, komentarze, subskrypcje. To tyle na dzisiaj. Do następnego.